Goku, bohater znany z niezłomnego ducha i niestrudzonej determinacji, jest przykładem, jak pokonać wszelkie przeciwności. Jego podróż, pełna epickich bitew i osobistych wyzwań, uczy nas, że prawdziwa siła pochodzi z wewnątrz. Goku nieustannie dąży do osiągnięcia najwyższego poziomu mocy, a jego droga jest usiana momentami, które wymagają nie tylko fizycznej siły, ale i emocjonalnej odporności. Nawet w obliczu przegranej Goku nigdy się nie poddaje. Każda porażka jest dla niego lekcją, a każda wygrana krokiem ku doskonałości. Jego humor i optymizm, nawet w najciemniejszych chwilach, przypominają nam, jak ważne jest zachowanie pozytywnego nastawienia. Goku pokazuje, że prawdziwa odwaga to nie brak strachu, ale działanie pomimo niego. Poprzez swoje czyny inspiruje nas do ciągłego samodoskonalenia i przekraczania własnych granic. Z jego historii możemy nauczyć się, że niezależnie od tego, jak trudna jest droga, warto walczyć o swoje marzenia. Niech duch Saiyanina Goku będzie dla nas motywacją do działania. Zainspiruj się jego historią i podejmij własne wyzwania, by stać się najlepszą wersją siebie.